Muszę sobie nagrać zdjęcia nocne. Kurczę, moi drodzy, co prawda tak pierwszy egzemplarz był, ale różne, wiecie, jak to życiowe zawirowania. Tutaj mamy wersja 2 modelu pierwszego, powiększone ostrze o 18 mm. Niby nic, a zupełnie zmienia postać rzeczy. Dla porównania jestem, teraz przejdziemy do tych właściwych, jestem zajarany jak dzik szyszką, musimy tak kontrabanda. Zobaczcie, na dole jest model wersja pierwsza, na górze jest wersja druga. No jest jedyna różnica, to jest tylko 18 mm. Jaka diametralna różnica w wyglądzie, ale teraz model drugi.
W pionie pokaż może.
Wersja, o tak. Wersja druga, wersja druga. A teraz wersja pierwsza. Chyba mój faworyt. Chyba na pewno mój faworyt. Taki śliczny. A tak leży, leży, mówię wam. Szósty palec u ręki. Cudowny, właśnie odebrałem. Właśnie odebrałem po prostu. Prawie jak seks. Proszę was. Także są do wzięcia i do końca grudnia można sobie zrobić prezent na święta 20% taniej. Distance Breaker DLDB2. Najlepszy. Najlepszy. Tamten był najlepszy, ale ten jest jeszcze bardziej najlepszy. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.